Tym uroczystym pochodem ulicami Włoszczowy powiat włoszczowski zainicjował pierwszego marca obchody Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Uczestnicy maszerowali z biało-czerwonymi flagami. W wydarzeniu patriotycznym wzięli udział czołowi działacze Prawa i Sprawiedliwości w regionie świętokrzyskim. Dopisała słoneczna pogoda, nie brakowało też mieszkańców Włoszczowy, którzy manifestowali swój patriotyzm. Po dotarciu korowodu na miejsce orkiestra dęta z Oleszna odegrała hymn państwowy. W wydarzeniu patriotycznym zorganizowanym przez powiat wzięło udział trzydzieści sześć pocztów sztandarowych. Głównym punktem uroczystości zorganizowanej przez starostwie było odsłonięcie kamienia z tablicą upamiętniającą ofiary represji reżimu komunistycznego na ziemi włoszczowskiej. Pomnik odsłoniły rodziny pomordowanych więzionych w okresie sowieckiej okupacji i komunistycznego zniewolenia oraz władze samorządowe powiatu włoszczowskiego. Następnie obelisk poświęcił dziekan dekanatu włoszczowskiego, ksiądz prałat Zygmunt Pawlik.
Dzisiaj jesteśmy im wdzięczni ten, tę pamięć.
Parlamentarzyści ziemi świętokrzyskiej dziękowali organizatorom i społeczeństwu powiatu włoszczowskiego za zorganizowanie takiej uroczystości.
Dlatego też pragnę wyrazić w tym dniu wielką radość, że społeczeństwo powiatu włoszczowskiego na czele ze swoim starostą dają dzisiaj piękne świadectwo przywiązania do tych głębokich patriotycznych wartości.
Dla nas, mieszkańców Włoszczowy, to niezwykle ważne, by upamiętnić ofiary komunizmu. Tego strasznego, tego, który niszczył naszych patriotów, bohaterów.
Cześć i chwała bohaterom.
Po przemówieniach delegacje złożyły wiązanki kwiatów i zapaliły znicze przy odsłoniętym pomniku.
Po ceremonii składania kwiatów uhonorowano grawertonami członków Społecznego Komitetu Upamiętnienia Ofiar Represji Reżimu Komunistycznego po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku na ziemi włoszczowskiej, inicjatorów i fundatorów upamiętnienia.
Jeszcze liczniej, chociaż jesteśmy bardzo zadowoleni, bo naprawdę dużo dlatego, że dzisiaj tutaj
Pierwsze takie spotkanie patriotyczne we Włoszczowie podsumował przewodniczący Społecznego Komitetu wicestarosta włoszczowski Łukasz Karpiński.
że pamięć o mieszkańcach ziemi włoszczowskiej, również i dawnego powiatu włoszczowskiego, będzie upamiętniona. Cześć i chwała bohaterom. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy.
Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską.